Jesteś łowcą czy ofiarą?
Powiedziała Kai'Sa, by następnie bez chwili zastanowienia zniszczyć swojego przeciwnika. Witajcie kochani w kolejnym odcinku Wild Rift Outplayed. Dziś na warsztat bierzemy Córę Pustki i upewnimy się, że to wy będziecie niszczącymi. Kai'Sa to jedna z najmocniejszych postaci, jakie możecie spotkać w Alei Smoka. Ładunki plazmy, mobilność, niewidzialność, obijanie wrogów z dystansu to dopiero początek jej zalet, a już mogą rodzić się w was wątpliwości, czy w ogóle da się z nią podjąć równą walkę. Przyjrzyjmy się więc temu, co sprawia, że Córa Pustki w mgnieniu oka unicestwia swoją ofiarę. Umiejętność bierna Kai'Sy, druga skóra, umożliwia jej nakładanie ładunków plazmy, które zadają zwiększające się obrażenia magiczne, a dodatkowo kupione przedmioty pozwalają jej ulepszać podstawowe umiejętności. Ikatiański deszcz to atak rojem pocisków w pobliskie cele, a wzmocnienie umiejętności zwiększa liczbę pocisków. Dzięki szperaczowi pustki Kai'Sa jest w stanie wystrzelić dalekosiężny pocisk, który ujawnia wrogów i oznacza ich zdolnością pasywną. Ewolucja pozwala skrócić czas odnowienia i nałożyć więcej ładunków plazmy. Super doładowanie sprawia, że strzelczyni na chwilę zyskuje prędkość ruchu, po czym zwiększa swoją prędkość ataku. Ponadto wyewoluowana umiejętność zapewnia chwilową niewidzialność. Super umiejętność Córy Pustki, Instynkt Zabójcy, pozwala doskoczyć w pobliże oznaczonego plazmą wrogiego bohatera oraz zapewnia tymczasową tarczę. Przejdźmy do silnych i słabych stron Kai'Sy. Kluczową zaletą niewątpliwie jest jej uniwersalność. Można na niej budować przedmioty zarówno dające premię do obrażeń fizycznych, jak i moc umiejętności. Ponadto, bez względu na wybrany wariant, Córa Pustki świetnie skaluje się wraz z ekwipunkiem. Co za tym idzie, jest olbrzymim zagrożeniem dla każdego, kto wejdzie z nią w szranki na późnym etapie gry. Szczególne znaczenie ma to w przypadku walki 1 na 1, gdyż dzięki swoim umiejętnościom może szybko skrócić dystans, dzieląc ją od ofiary i zadać jej ogromne obrażenia. Jednak mimo drzemiącej w Kai'Sie sile, nie jest to bohaterka dla każdego. Od swojego operatora wymaga nie tylko umiejętności mechanicznych, ale także instynktu i wyczucia w walkach drużynowych. Do słabości drapieżniczki z pewnością zalicza się zasięg ataku, przez co może mieć problem z kompozycjami, które mają przewagę w tym aspekcie. W związku z tym kłopotem mogą też być dla niej rywale posiadający umiejętności kontroli przestrzeni w czasie potyczek. Dodatkowo możliwości Córy Pustki związane z zadawaniem obrażeń są w dużej mierze uzależnione od posiadanego ekwipunku. Bez przedmiotów Kai'Sa nie stanowi wielkiego zagrożenia. Jeśli jednak przez własną nieuwagę doprowadzicie do przyspieszenia jej punktów mocy, to marny wasz los. W jaki sposób zdusić w zarodku potencjał drzemiący w nieustraszonej ocalałej z pustki?
W fazie draftu pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy. Kai'Sa ma problem z postaciami, które mają przewagę zasięgu ataku. W Alei Smoka będą to na przykład Caitlyn, Ashe, Varus czy Draven w duecie ze wspierającymi pokroju Lux, Karmy czy Branda. Jeśli natomiast zauważycie, że siła waszych wyborów leży w walkach drużynowych, wtedy możecie uzupełnić je o bohaterów, którzy nakładają efekty kontroli tłumu. Dodatkowo zawsze warto myśleć o czempionach ograniczających przestrzeń walki, co uszczupli możliwości Kai'Sy w potyczkach. Takimi bohaterami z pozostałych alejek będą na przykład Veigar, Orianna, Jarvan IV czy Gragas. Zdolność pasywna Kai'Sy zapewnia jej możliwość ewolucji umiejętności po zakupie pełnego przedmiotu. Oznacza to, że po pierwszym, drugim i trzecim przedmiocie osiąga punkty mocy. Z tego powodu najlepiej atakować ją już na samym początku gry oraz gdy macie przewagę ekwipunku. Dodatkowo, w zależności od ścieżki budowy przedmiotów gracz Kai'Sy będzie ulepszał umiejętności w następującej kolejności. Ikatiański deszcz, superdoładowanie, szperacz pustki przy ścieżce pod obrażenia fizyczne oraz Ikatiański deszcz, szperacz pustki i superdoładowanie, gdy kupuje przedmioty magiczne. I tutaj pojawia się zagwozdka. W jaki sposób przewidzieć, którą ścieżkę wybierze Kai'Sa? Dominują dwa podejścia. Po pierwsze, przedmioty zapewniające obrażenia fizyczne stosuje się w sytuacji, gdy w drużynie Córy Pustki dominują obrażenia magiczne lub gdy przeciwna kompozycja nie posiada zbyt dużo kontroli tłumu. Ta ścieżka uzależniona jest od ataków podstawowych, co z uwagi na krótki zasięg łowczyni będzie stanowiło wyzwanie dla jej operatora. W drugim przypadku, gdy drapieżniczka gra na kompozycję, która ma przewagę zasięgu bądź jej drużynie brakuje magicznych obrażeń, spotkacie się z tak zwaną ścieżką hybrydową. Kluczem do zrozumienia sensu takiej strategii budowy przedmiotów jest zapoznanie się z mechaniką huraganu Runana oraz zębu Nashora. Oba przedmioty zapewniają adaptacyjne obrażenia w zależności od tego, jaka statystyka ofensywna przeważa u waszej postaci. Co to oznacza w praktyce? Do trzeciego przedmiotu Kai'Sa będzie zadawać większe obrażenia fizyczne, ale od zakupu szczelinotwórcy będzie miała więcej mocy umiejętności. Choć w dalszym ciągu będzie mogła używać ataków podstawowych, to jej główne obrażenia będą pochodziły z rozładowania ładunków plazmy i szperacza pustki. Pamiętajcie, że po zakupie trzeciego przedmiotu buty się nie liczą. Będzie również posiadać wszystkie ewolucje umiejętności. Zaletą tej strategii jest możliwość obijania przeciwników z dystansu oraz szybsze nakładanie ładunków plazmy. Choć wydaje się to trochę pokręcone, to dzięki znajomości przedstawionych schematów o wiele łatwiej będziecie mogli przewidzieć, kiedy należy ją atakować, ale również jakie defensywne przedmioty pomogą Wam w zmniejszeniu jej siły rażenia w konkretnych fazach gry. Bez przedmiotów drapieżniczka ma ograniczone pole do popisu i powinniście to wykorzystać. Dobrym pomysłem więc będzie wymuszanie wymian i potyczek na linii z przeciwnym duetem. Jeśli wasze wybory mają przewagę zasięgu, nie bójcie się atakować Kai'Sy, gdyż nie posiada ona zbyt wielu argumentów, by się bronić, zwłaszcza na początku gry. Ponadto razem z dżunglerem szukajcie możliwości zanurkowania pod wrogą wieżę, by powiększyć przewagę. Bez przedmiotów drapieżniczka nie ma kłów, którymi mogłaby was zranić, a pozbawiona farmy nie będzie w stanie rozwinąć skrzydeł.
Kolejną ważną rzeczą jest pamiętanie o tym, by podejmować walki w obrębie sojuszniczej fali stworów lub do spółki z kilkoma towarzyszami. Ikatiański deszcz zadaje duże obrażenia w pojedyncze cele, ale jeśli wokół Kai'Sy znajdzie się ich więcej, to pociski rozdzielą się między wszystkich wrogów. Dodatkowo Kai'Sa w takiej potyczce nie będzie mogła zdetonować ładunków plazmy na każdym rywalu, o ile w skoordynowany sposób ją zaatakujecie. Wasze miniony będą was także chronić od obijania przy użyciu szperacza pustki. Choć na początku nie będzie się on wam dawał we znaki, to z upływem czasu i przy wyborze ścieżki hybrydowej budowy, obrażenia od tej umiejętności będą tylko rosły. W przypadku walk drużynowych warto zastanowić się nad tym, w jaki sposób Córa Pustki chce atakować rywali. Najbardziej skutecznym stylem walki w jej przypadku jest kiting, czyli wyprowadzanie ataków przy jednoczesnym minimalizowaniu ryzyka. W praktyce oznacza to, że gracz Kai'Sy chce atakować wrogie cele i jednocześnie kontrolować ruch postaci w taki sposób, aby przeciwnik miał jak najmniej czasu na to, by wyprowadzić kontratak. Jak więc uniemożliwić jej zadawanie obrażeń? Wykorzystajcie przewagę zasięgu oraz umiejętności obszarowe do kontrolowania przestrzeni wokół was. Drapieżniczce o wiele trudniej będzie was zaatakować, jeśli przed czołem waszej formacji będzie znajdować się chociażby kulka Orianny czy klatka Veigara. Bardziej radykalnym, ale również dobrym podejściem jest szukanie inicjacji we wrogą drużynę. Naturalnie najlepszym celem będzie Kai'Sa, ale jeśli w trakcie potyczki odpowiednio skoordynujecie działania, to nie będzie w stanie za wiele wskórać. Ale co, jeśli to przeciwnik pierwszy rozpocznie walkę? Poza wcześniej wspomnianym kajtowaniem, Kai'Sa może także podążyć za inicjacją sojusznika przy pomocy superumiejętności. Taki atak jest dużo bardziej ryzykowny, a samo znalezienie odpowiedniej okazji wymaga dużego doświadczenia. Jednak gdy uda się wyłapać przeciwnego carry, a łowczyni będzie miała zapewnione wsparcie, to w ciągu chwili doskoczy i wyeliminuje rywala, przechylając losy walki drużynowej na swoją stronę. Podsumowując, Kai'Sa to potężna bohaterka, ale nie jest niepokonana. Wygrana przyjdzie wam łatwiej, jeśli będziecie współpracować ze swoimi sojusznikami. Tylko w ten sposób ograniczycie jej unikalne zdolności. Stosując powyższe rady, z pewnością sobie poradzicie. Powodzenia w kolejce rankingowej i do usłyszenia w kolejnym odcinku.